Cześć, z tej strony Sławek. Jestem członkiem klubu Thesaurus, który zrzesza polskich poszukiwaczy na Wyspach Brytyjskich. Za chwilę, za chwilę jedziemy na lokalne kopanie i dlatego pomyślałem, że będzie to dobre na pierwszą część mojego wideobloga, w którym pokażę życie na Wyspach Brytyjskich. Mieszkam w małej miejscowości, czterdzieści tysięcy ludzi. Nie jest to Londyn. Dlatego zapraszam. Będzie ciekawie. No, dojechaliśmy.
Dojechaliśmy i zaraz padamy.
Jesteśmy, jesteśmy na pole, to jest Marcin. Tam pole wygląda tak. Trochę terenu. Sporo ludzi. Możecie zobaczyć. No, ze pięćdziesiąt osób będzie. Ile będzie osób?
No, będzie z siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt będzie, nie? Tam jest Jill, pobiera kaskę. Ja chodzę z X-terką. Standardowa cewka.
Ja chodzę z kamerą.
Ma Marcin ma, Marcin ma kanarka. dwieście pięćdziesiąt. Widzę, że ludzie cały czas dojeżdżają. Jeszcze mamy parę minut. Wszyscy gotowi, przyszykowani. Jesteśmy na polu. Już jakieś pół godzinki. Jak na razie jakiś guzik i trochę śmieci. No ale pogoda ładna. Na razie nic nie wyskoczyło. Tutaj widzę, trochę osób kopie. Marcin gdzieś tam został. No, myślałem, że coś na początku będzie.
Tam właśnie ciekawego.
Mój wykrywacz dostał kontuzji. Nic poważnego. Pękła śrubka mocująca sztycę z cewką. Nie wiem, kiedy to się stało. Na szczęście mam zapasową, ale w domu. No ale z takim czymś jeszcze można będzie pochodzić chwilę. <laughs> Będę musiał uważać, żeby cewki nie zgubić teraz. No dobra. Tu jest jakieś większe skupisko. Wszyscy kopią, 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 kopią. Nie wiem, gdzie jest Marcin. No dobra. Spróbujemy. Spróbujemy to jakoś tutaj zamontować. Jest godzina jedenasta. Krótka przerwa. Na chwilę. No to jak jesteśmy od dziewiątej trzydzieści, to worek ołowiu znalazłem. Trochę śmieci i jedną, jedną monetkę tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt siedem. Z jednej strony jest Brytania, z drugiej strony nie wiem dokładnie, kto to jest tutaj. Tutaj słabo jest, zaraz wam pokażę.
Słabo to widać w domu, zrobię to. Przejrzę to, zobaczę, jakieś lepsze zdjęcie może. Marcin coś tam wyhaczył już.
Zaraz będzie.
Raz będzie.
Stawiam na Saksona.
Saksona? Będzie?
Albo coś większego. Jest sa saksoński kawałek zbroi. Niestety, ni niestety monety nie ma.
Zbroja. <laughs>
Kawałek hełmu.
Koniec na dzisiaj. Wracamy do domu z kilogramem ołowiu i z jedną monetką była Wiktoria.
Jutro otwieramy firmę. Będziemy produkować kulki ołowiane do obciążniki do, dla wędkarzy.
Plan jest taki, że za tydzień jedziemy chyba w stronę Norfolk do Cromer na plażę. Jak będzie pogoda, dopiszę. Jedzie Dorotka, więc zobaczymy. Będzie dobrze.